Jonathan. 2:52. Home sweet home. Not the best memories. Okej. Cześć, mam. To skoro to jest o mamie, to czemu to się nazywa Father's Day? Latareczka. Cześć. Jonathan, you gone too far for to this route, I tell you. Okej. Ej, Explore nie pozwolili mi. Pierdol, nie myślałem, że mogę wrócić od razu. Aparat. Kamera. Okej. Nie wiem, że... Może tak będę lepiej widział. Jakieś... A, gdzieś są te obcęgi takie, no. To co to, nie wiem. O. Phil? This is not Phil. Who is he? Okej, zrobiłem zdjęcie. Po co? Nie wiem. Co ty? Jakiś grób. Zdjęcia. I try to repeat that photo. Need a bolt cutter. Aha, no właśnie, bolt cutter. O, tak się właśnie to nazywa. Cześć. Okej.
Phil, my son, me and Dad wanted to help you so much. We moved into a new house in the hope that everything would change. But devil possess you. And we didn't know how to tell terrible things happened. Began to happen. Killing birds and animals. It wasn't your fault. You were held hostage by a monster. I want to get rid of him.
Zajebiście. Czyli probably schodzimy na dół. Zrobiłem ci ładne foto. Foto, foto. Tonight dwóch pacjentów uciekło z psychiatryka, kobieta i facet, mówili na sobie małżeństwo. Okej. Nie ufać małżeństwom. Znaczy ludziom, którzy są w związkach.
No matter how hard you try, they can't admit that you are unusual child. I want them to understand that. Why are you hindering me? How much longer are you going to put up with being locked in the basement? We need freedom. I have planned to get rid of them. Let me do it.
Okej. Co, nie porwali to dziecko? Zrobili sobie dziecko? Ciekaw, czy chociaż podczas montowania, oglądania tego jeszcze raz będę coś ogarniał. Ty byłeś na górze. Tu jest basement. Uwaga, będę kichał. Zeszło.
Nie. No fajnie. Jakieś stukanie. O! Nic nie widzę, ale buja. A, że muszę zrobić zdjęcia tych. A, to trzeba było tak od razu. Nie znalazłem tych miejsc. Gdzie? Czy to nie było tu jedno? Coś? Coś? Nie? Wygląda podobnie. Nie. <laughs> Dobra, nieważne. Okej, to ma sens. Pewnie się pojawią te przedmioty jakieś czy coś w momencie, w którym zrobię zdjęcia w tych miejscach. To ma sens. Nie ma totalnie sensu. Ale jaki horror ma sens? Hit the keys. Find a lockpick. You know how to use it. Dobra. Zaufam. To teraz prawdopodobnie idę na ten cmentarz, bo cutera nie mam. I to jednak będzie gdzieś w domu. A już mnie nie obchodzą te dźwięki za płotem. Dobra, to gdzie to może być? Gdzie to może być to miejsce? Upstairs? No dobra. Tu nic nie. A, o. Okej. My mother punished me and locked me in a room. After you left, that she started treating me badly. Oh. I'm sorry, little one. Rozumiem, że. No nie no, nie rozumiem, ale co w takim razie ja mam zrobić? Czy ty mi kazałeś przyjść? U? Okej, nieważne. Na górę tylko z powodu tego karteczki, której nie przeczytałem i teraz coś się zmieni? O, teraz dziewczynka w ogóle uciekła. Dobra, pokaż mi jeszcze raz to miejsce. Gówno widać. To nie wygląda jak to miejsce. Czasami ta gra jest jakiś losowy point and click. Kliknij w jakieś losowe miejsce i wszystko będzie git. Need a crowbar. Jajko. Ale klimę mają. Dobra. Ukończę ten chapter, ja będę kończył. To jest też dobra myśl. Tylko jak ukończyć coś, gdy nie wiesz, jak co masz robić? Dobra, kliknę w ten obraz. Nic się nie stało. Teraz robił w losowym miejscu zdjęcie. Z nadzieją, że to jest to miejsce, w którym miałem zrobić zdjęcie. O! Nice. Nic mi to nie mówi.
Okej. Kiedyś się uwalnię. Czekaj trochę. No tak, tutaj nic. Tutaj też nie. Chociaż tutaj coś jest otwarte. Też nie. Jakaś interakcja? Nie. O, kartka. Aha, to było chyba? Na górę jeszcze raz, po raz któryś. Może z tymi manekinami jest. O, to jest. Wie co to jest. Jeszcze to zajmuje też czasu, że czasami się zapomina, co się znalazło. Okej, dobra, może to coś pomoże. O kurwa, to jest twarz? O. Czego mógłbym... Spróbujemy tobie zrobić zdjęcie. Nic mi to nie dało. Okej, tutaj coś? Też nie. Też nie. Nic tu nie ma. Może tych zdjęć? No. Nie wiem, czego zdjęcie mogę zrobić. Nie no mordo, ale mógłbyś to przeskoczyć, nie? Byś jebnął w to i to by się przewróciło. Jakieś krzesło jest. Zielone coś, metalowe coś. I na podłodze jest ten. Ja pierdolę. Jebnie mnie coś zara. Okej, gdzie mogę użyć lockpicków? Not here. Na górze może. Na górze są jeszcze. Na zewnątrz wątpię. Wątpię, żeby na zewnątrz coś to było. Też nie? Bo teraz klikaj w każdą rzecz. Zewnątrz w całym domu. Kurwa. Czy mam lockpick, więc mógłbym to otworzyć. Okej. Na zewnątrz wątpię. Wątpię, żeby na zewnątrz coś to było. Geronimo. Kendeho. Jezu. Mam twoje zdjęcie. Kurwa mać, pierwszy raz. Pennywise. Oho. No, to teraz wam wyszło. Brawo. Jeszcze podwieje dźwięki w programie. <laughs> Gasoline, wiertarka. Ratatatatata. I did my best to get my parents admitted to psychiatric clinic. They were diagnosed with schizophrenia and dangerous form because they almost harmed their child. Understand. Have a great day. C. Tutaj kafodo, no i tu jest to miejsce. No i dobra, czemu musiałeś zrobić to takie straszne? Aha, bo tam coś stało. No dobra. Halo. Dzięki. Ważny przedmiot, którego Pała nie widzi. And there was a chest in mother's room, maybe I can open this. Dokładnie. Kurwa, siłem na liścia. Ja w to uderzył. Jakby każdy normalny człowiek sprzedałby temu liścia. Okej, nie da się tego otworzyć. Trzeba było tak od razu. Nie no, spokojnie, to tylko dźwięki. Ale się zdygałem. No dobra, ale mogę też iść tutaj. To mi zabroni. Mogę to otworzyć. Teraz. Nawet to katerem już zrobił. Okej. Losowo położone asety. No i tutaj mogę zrobić kolejne zdjęcie. Sta bombastic. Dobra. Tym razem nikt tu nie stał. And the crowbar. A tu cała rodzinka tu leży. After my parents were taken away, I ended up in an orphanage. There I found friends and it seems I became happy. The monster that lived in me calmed down and stopped appearing. I wanted to find a family that would accept me for who I really was, a normal. Manama, manama. O, ale klimacik to. Dobra, tam zesrę się. Nie mogę tego katerami otworzyć, no dobra. Jedne rzeczy można, drugie nie. Pewnie był jakiś jumpscare tak w ogóle, ale się nie patrzyłem. Uuu. O.
No po kolei, od lewej. Steven and Nancy. Okej. I don't, nie wiem. We return to... We collected all the notes. Oh. We returned to our house, but others will live there. I needed to get rid of them and get my life back. They had a child and looks so much like my Phil. With him, we can start all over again. Little Peter, you are just new. We are your new mom and dad. Okej. Chciała zacząć od nowa, ale coś poszło nie tak. Crowbar na dole. Kurwa mać. Taki dreszczyk emocji to ja rozumiem. Tylko że czemu drugi raz? Znaczy dopiero drugi raz. Czemu dopiero drugi raz? Okej, co nas czeka w nowym miejscu? Znowu lalki. O. Okej. Okej. Teraz chyba wejdę do tego. Hello, little fellas. Nie myślałem, że to będzie ten pokój, który tam dziecko siedziało, ale zniknęło. Okej, mam dopiero... That makes totally no sense. Ty, Dydek, a ty może w soczewki zainwestuj. Jeszcze dwa takie mam znaleźć. Jak? Znalazłem jakąś kolejną część. Co ona robi? I don't know. I gdzie ja mogę jeszcze iść? Co tu zostało? Nic. Był tam jeden pokój zamknięty. Był na górze. I tu jest jeszcze zamknięte. Co ja tu jeszcze mogę zrobić? Zostały te drzwi tam do zwiedzenia. Tu, ale się nie da tu wejść. No i tutaj są jeszcze jedne drzwi. Tylko co z tego, jak to... No interaction. O! Kolejny puzzle. Który przypadkiem pominąłem. Nawet nie wiem, gdzie mogę ten puzzle dać. Nie widziałem nic. Co by mi pomogło. Zresztą może coś tu jednak jest. Na górze. Czego nie zauważyłem. Misio. O. From day to day. Okay, bo podniosłem nóż. Nie wiem, co to daje. Aha! Jeden pies leżał tutaj. Tak po prostu.
To mi się wydaje, że gdzieś z dupy, w podobnym miejscu, z dupy tak, leży sobie ten ostatni kawałek, którego po prostu nie widzę. Więc przejdę się jeszcze 15 razy. Może w jajecznicy. Dawno w takiej grze jeszcze nie utknąłem w jakiejś grze na tak długo. W sensie nie utknąłem, bo tutaj nie ma żadnych takich wskazówek zbytnio. Gdzie coś może się znaleźć, co możesz gdzieś kliknąć. Tylko to po prostu leży, jeżeli to znalazłeś, to jest git. Teraz możesz iść dalej. Wydaje mi się, że jak jest coś ważnego, to leży to. To coś. Tutaj na przykład też ważna rzecz jest to. Ja na przykład nic ważnego nie ma, więc nie ma. A tutaj to kolejna ważna rzecz, więc jest to. Tam jest kartka. Ale przeczytam wszystkie w sumie, to nic nie daje, nie? Już godzinę gram. Jeszcze, że szukałem już tyle czasu, że zacząłem patrzeć na suficie, nie? O. Można spikać kibel jakby co. No ale to powinno świecić, kurwa, przecież świeciły inne. Znalazłem! Było tutaj. A ja wtedy jeszcze nie wiedziałem, że muszę coś takiego podnieść. Więc ja myślałem w ogóle, że to świeczka jest. Ogólnie moim zdaniem powinienem szybciej trafić w to miejsce, żebym wiedział, że muszę szukać jakiejś części do stworzenia. Jakby ktoś się interesował tworzeniem gier, to pod takim względem powinno się myśleć. Bo tak jakbym kurwa powiedział jakieś zdanie bez kontekstu, powiedział je w filmie i nie wiesz kontekstu, to cię to ani nie bawi, albo jesteś głupi i cię to bawi. Nie no, żartuję. Ale no, you know what I mean. Dobra. You have removed all the locks on the trains. No tak. Dobra, jumpscare. Ja się odsuwam. Nie patrzę, nie no, patrzę. Ja tą grę całą na ślepo przychodzę. Ja już dałem tę grę głośno. Ja już boję czasami. Co to w ogóle padło? I ryj tam. Czy jednak schody działają? To czemu tam musiała być takie przejście w animacji? Wielka stopa. Kaseta, okej. Mogę? Aha. Check that. O. O, a teraz wyszło dobrze. Teraz mogę? Mogę. To jeszcze zobaczę. To już tu nie ma.
Znalazłem się. Co to znaczy? Aha. Co ja mogę to czytać na głos? Bez sensu. Ła, moje uszy. Jezu. Okay. I come home after school, my mom was in bad mood, I had to sit in the basement again. To już było. A to jest loading. Okej, to ja nie przeszkadzam. Dobra, jeżeli to będzie kolejny part. Dyntka. Nie, to dalej jest to samo. Okej, a Ksux jeszcze nie, to nie, to kontynuujemy. No to wychodzi, opis sens. Wziąłem ci tylko dwa akty. Aha, ja przeglądałem teraz to. Dobra, dobra. No to Emma. Emma, your neighbor doesn't bother you anymore. I know you were kind to him. A to czytałem. Co to są małe te szczury?
Dobra, zobaczę, czy... Nie, nie można wejść na górę. O, kaseta się przerwała. I can't. Dobra, ale muszę zdobyć hook w tym miejscu, w którym teraz jestem. Aha, i nagle magicznym sposobem tu jest hook, dobra. Ale to też jest głupie, bo słyszysz dźwięk i on nie dochodzi na przykład stąd, że słyszysz, że ktoś tu biegnie, tylko on dochodzi stąd, cyk, cyk, cyk i przeze mnie przechodzi, biegnąc tam. To nie ma sensu takie straszenie. What? To był manekin, czy co to było? Nie zdążyłem zauważyć, myślałem, że to manekin był. O, i teraz będę mógł się dostać do piwnicy albo zabić wszystkie manekiny. Już się niczego nie boję. Zabiję cię, I kill you. Ja bym nawet nie podszedł do tego, to bym się nie przestraszył. Raz jest animacja, raz nie ma. Mi się wydaje, że niektóre rzeczy po prostu zostały zrobione później.
Well, I'm pretty high up here. Get a little bit scared, are you? I gotta come all the way back down there now.
Oj, to jest szósty, jakieś wesołe miasteczko. I to naprawdę, wydaje mi się, że to co teraz gram, ten piąty i szósty akt zostały zrobione najpierw, a potem zrobili inne. Albo zrobił ten ktoś, kto to robił. Bo nagle są animacje, których w innych partach nie ma, bo są przechodzenie na przykład z góry na dół, to jest cięcie, dostanie w głowę pałką, to był czarny ekran, tylko dźwięk. I teraz nagle są jakieś dialogi, których wcześniej przez całą grę nie ma. Nie wiem, dzisiaj chociaż było dwa razy strasznie. Nagrywam to już godzinę 13 minut i 51 sekund, 52 sekundy, 53 sekundy, 54 sekundy. I dzisiaj było akurat fajnie. See you next time, czy coś tam, nie wiem. Miłego dnia, dobranoc.